Siemanko wszystkim, tu karlos jeden M, a tu kolejny odcinek z Galaxy Life. Zapraszam do oglądania. Na początku, zanim zaczniemy odcinek, to już chciałem przeprosić, że, że mam taki trochę inny głos, ale mam trochę straszną mocną chybę po, chybkę po wczorajszym live'ie, więc będę miał trochę, by powiedzieć, zmieniony głos, nic z tym trochę nie zrobię. <clears throat> Więc najwyżej będę się trochę, nie wiem, chrząstkał czy coś, nie wiem, będzie czego to sobie. <clears throat> Ale wracając. E, dniu dzisiejszym, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia, e, Galaxy Life dał posta na Discordzie, że świętują drugie urodziny Galaxy Life. No i co z, te, z te, co z tego powodu mamy? No mamy konkursiki, evenciki i przeceny oczywiście chipów. Jakby ktoś nie wiedział, mamy takie oczywiście przeceny od szesnastu do pięćdziesięciu procent. No myślę, że jest spoko przeceny, bo szczerze mówiąc, yy, chyba za chętnie sam doładuję może czterysta chipów, czyli z, w sensie za czternaście euro. A zobaczymy, bo chipy mi się oczywiście przydadzą na monetki. No i z tego powodu mamy oczywiście event. I tak się mniej więcej prezentuje, że mamy oczywiście evencik, czyli zniszcz jakieś tam budynki, niszcz bazę gwiezdną i pomaganie znajomych. No to chyba klasyczny event, nie ma co akurat omawiać. Niszczymy e, bazy, e, najlepiej przeciwników. Tutaj akurat polecę serdecznie używać e, S B pięć do niszczenia, bo dużo graczy używając e, bazy gwiezdnej piątego poziomu nikt nie ma ulepszonych e, dział obronnych, albo w ogóle nie ma, więc e, łatwo można to zrobić szablownikami i łatwo można lutować za to punkty. A za, za co można dostać... A za... <clears throat> Sorry, bo widać, że to gardło to nie daje mi żyć. A co dają te w ogóle ciasta? Nagrody. W postaci oczywiście chipów, atomówek, oddziałów specjalnych i beretów zielonych. Można powiedzieć, że nagrody też e, chyba klasyczne to samo, co było w e, evencie letnim. E, evencie letnim było też to samo, takie same nagrody, więc się tu nic nie zmieniło. Ale wiecie, zawsze to fajny event, bo chipy zawsze się przydadzą. E, do zmieniania na przykład kolonii, albo do monetek, albo do czegoś innego, czy na przykład do pakietu akurat. Myślę, czy sobie nie kupić też jakiś tam pakiet y, tych, pakiet, y, jak to się mówiło, nie, gdzie ja tu patrzę, e, pakiet jednej baterii, bo chciałbym powoli robić y, kolejne baz-, bazy na ósmy level. Dopiero mam cztery kolonie na S B osiem, ale gdzieś za kilka dni będzie kolejna S B osiem, czyli pięć będę kolonii. Ale to, jak mówię, będę miał przynajmniej te osiemdziesiąt milionów. Na razie to tak gdzieś jak zbieramy monety na wojska, jak zwykle, bo trzeba wbić tam pięćset level. Bo nigdy w życiu nie miałem pięćset level, nawet piętnaście lat temu, nie, nie piętnaście, trzynaście lat temu.
Więc powoli i do przodu. Ale uwaga, akurat jest jedna rzecz, która dodali w tej grze coś nowego, a się zdziwiłem. Mamy nowe questy z drugiej, e, z okazji drugiej rocznicy. I uwaga, co nam tu pokaże? Minęło dwa lata od naszego powrotu, szefie. Dzięki, że zostajesz z nami, świętujemy, szefie. No ja tak samo. I co tu mamy? Znajdź baterię gwiezdną w planecie znajomego. Pozwól e, cywilom bawić się w dekoracji, zniszcz wrogie bazy gwiezdne. No to akurat szybko zrobimy, to akurat używam tą huśtawkę. I tu mamy akurat quest czasowy. Na trzysta czterdzieści cztery godziny, a ile to jest? E, to jest prawie czternaście dni, chyba trzynaście dni i jak dobrze liczę, osiemnaście chyba godzin, tak gdzieś plus minus, no prawie czternaście dni. Więc potem chyba będziemy mieli czas na zniszczenie dwóch baz, baterię i tam dekorację. Więc co? Szybko to zrobimy. E, dla was to będzie chwilka, dla mnie to będzie jakieś, nie wiem, może pół, piętnaście minut roboty, więc co? Widzimy się za chwilę. Mamy to zrobione. Akurat to szybko poszło, bo mamy akurat wojnę. Jakby co? Dalej jestem w tym sojuszu e, Buy Power. Jeśli by ktoś chciał dołączyć, to serdecznie zapraszam. Tam trzeba by mieć chyba sto osiemdziesiąty level albo osiemdziesiąty level, gdzieś tak plus minus. E, to zależy od naszego właściciela. Więc jakby ktoś chciał zagrać, to zapraszam na profil na Discordzie. I co? Klikamy tą hu-, hu-, huśtawkę i co dostajemy? pięć chipów i torcik urodzinowy. No, powiem szczerze, pięć chipów za takie zadanie, spoko. <clears throat> Bo to takie zadanie takie na maksymalnie piętnaście minut. A pokaż, jak ten torcik wygląda. O, mamy tu statuetka dwa z okazji drugiej rocznicy. Jak jest duża? To trochę duża jest. Tylko gdzieś tu mogę dać miejsce, czy nie? Chyba nie. Nie, trzeba gdzieś szybko śmieci posprzątać. Więc hop, używamy tego buldożera, żeby na szybkie sprzątanie. I gdzieś tu, gdzie, o, cisnę. Niech będzie tu na środku. I tak to mniej więcej wygląda. Mm, jak myślę, jak oceniam taki tekstu tej, tego torcika, powiem szczerze, że nawet spoko wygląda. Jak na tak, e, mówię nam, jak to wyglądają tekstury w Galaxy Life.
Więc szczerze spoko. Fajne, że tu chociaż widać bardzo malu, malutko, ale chociaż takie świeczki są takie zapalające. Więc no spoko to wygląda. Bo akurat e, na sprawie Galaxy Life będę więcej robił takich e, właśnie dekoracji ze względu na e, e, nowy silnik Engine e, pięć, który ma być w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Więc zobaczymy, jaki to będzie ten wielki update. Jeszcze ma być w tym roku też e, a, a, update w gdzieś chyba pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc co? To, to tak mniej więcej się prezentuje rocznica drugiego roku Galaxy Life. Bardzo fajnie, że akurat gra się cały czas rozwija. Mimo to, że aktualizacje są, wiadomo, raz na kilka miesięcy, ale fakt faktem, gra nadal żyje. Gra na nim prakty-, praktycznie prawie tysiąc osób. Na Steamie jest tam y, około średnio chyba pięćset osób. No, no prawie zgadzam, czterysta pięćdziesiąt osób, coś tak plus minus. Wiadomo, kiedyś było lepiej. No ale y, większość osób też gra na telefony. Bo jeśli ktoś nie wie, Galaxy Life to działa też również na telefony, ale trzeba mieć tam chyba, jak dobrze pamiętam, aplikację taką przeglądarkę, która jest ona chyba płatna. Yy, da się też oczywiście róż-, yy, również grać też na, na przeglądarkach, yy, bo też nieraz widziałem zdjęcie, że na przeglądarce również też grali, więc yy, jeśli chodzi o ten licznik yy, pod względem Steam, bo ja gram na Steamie, to nie liczy przez przeglądarki i na telefony, więc gdzieś tak plus minus, no jest na pewno z tysiąc osób, e, bo aktualnie też jestem w rankingu czterysta, a bardzo to raz idę do przodu, raz idę do tyłu. Kiedyś byłem gdzieś czterysta pięćdziesiąt, ale szybko poszłem do góry i przez to, że jeden dzień nie grałem, to spadłem już na dziesięć miejsc, więc dużo tu osób na pewno gra. Więc jak mówię, gdzieś tak plus minus tysiąc osób na pewno jest. Gra będzie non-stop rozwijana, mają e, plany roz-, rozwijania. Jak mówię, ten si-, Engine, e, silnik Engine pięć ma być w następnym roku. Dokładnie nie wiadomo, ale jest to rozpiska na oficjalnym Discordzie, e, co będzie w planach e, update'u. Więc jeśli ktoś jeszcze nie gra, no to dać, warto dać e, szansę Galaxy Life, e, żeby powrócić oczywiście. Bo wiadomo, jak ktoś grał pie-, trzynaście lat temu, czy dziesięć lat temu, kiedy osta-, ostatnio serwery były zamknięte, no to można powiedzieć, że nic się tu nie zmieniło, a ba, jest nawet więcej trochę rzeczy dodanych, więc warto, warto wrócić.
E, I dać oczywiście szansę dla Galaxy Life. Dobra, to chyba tyle z mojej strony, więc dzięki serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Bardziej taki to był informujący odcinek o evencie, bo ze względu na to, że mam rangę e, też na Discordzie w Galaxy Life, serdecznie wam oczywiście dziękuję, to dostaję takie trochę linki względu nowych update'ów i innych rzeczy, więc może też będę was o tym informować na bieżąco. Ale zobaczymy, że czego będę się też starał, może jakieś tam kodziki na chipy dostać, zobaczymy. Postaram się oczywiście dla was przygotować i tyle. Więc dzięki serdecznie za obejrzenie odcinka. No i jeszcze ktoś oczywiście nie wie, zapraszam na wyniki konkursu, bo e, dwa tygodnie temu był organizowany konkurs na czterdzieści chipów, więc osoba, która wygra, zapraszam serdecznie na Discorda. Więc nie przedłużam, dzięki jeszcze raz za obejrzenie, na razie, cześć, elo. E, Jak coś widzowie, zapomniałem wspomnieć, że wcześniej, to będzie chyba na sam koniec odcinka, że misja tak urodzinowa będzie powtarzająca się, czyli cały czas będzie się powtarzała aż do końca eventu, czyli w sumie czternaście dni. Więc w sumie pięć chipów za misję, no powiem szczerze, że ładnie. Można, mo-, będzie można nafar-, nafarmić tak ponad, ponad stu chipów powyżej. Tylko taki mały do, do, kawałek chciałem doda-, dograć.
Słońce w zenicie, to nasze lato, cieszmy się życiem.